No dobra, siema wszystkim. Dzisiaj mamy w planie troszkę pogadać o dronach, a później pogramy w Dead Islanda. Skończymy sobie misję z kanałami i zobaczymy, co tam później będzie. No dobra, zacznijmy od tego. <clears throat> Już tam przekładam. Pyk. M O N stworzy dron Legion z cywilnych pilotów B S P. I jak czytamy w artykule, oczywiście artykuł pochodzi ze strony świat dronów kropka p l. Jest tu wiele fajnych artykułów wprowadzanych na stop. Ten akurat pochodzi z dziewiętnastego maja tego roku, dwa tysiące dwudziestego piątego. I mówi, co Ministerstwo Obrony Narodowej planuje wprowadzić w swoje szeregi z pilotów dronów, którzy latają cywilnie, rekreacyjnie, zarobkowo. Oczywiście wszystko tymczasowo, dobrowolnie i na razie są takie plany, nie, nie że coś tam było wprowadzone w jakichś, w jakichś ustawach w Sejmie, ale co czytamy? Wiceminister i szef M O N Władysław Kosiniak i Kamysz wyszedł z inicjatywą stworzenia Dron Legionu, organizacji na wzór Cyberlegionu stworzonej z cywilnych pilotów B S P, chętnych do pomocy żołnierzom w razie konieczności do obrony ojczyzny. Słowa szefa M O N brzmiały dosłownie. Stworzymy coś na wzór Cyberlegionu. Ludzie chętni nie do służby w wojsku, ale do pomocy i obrony ojczyzny. Le- Dron Legion będzie strukturą, gdzie osoby chętne będą mogły się zgłosić i wspierać żołnierzy. Dzielić się swoim doświadczeniem, ale też uczyć się i tworzyć taką grupę wsparcia. Być może gotową do użycia w momencie największego zagrożenia. Czyli wiadomo, jakby coś się stało na naszej granicy, ktoś by chciał najechać Polskę, no to tacy ludzie mogliby być bardzo potrzebni. I, i dalej w artykule czytamy, że w zasadzie to były pierwszy duży krok w tę stronę. Patrząc na liczbę zarejestrowanych operatorów systemów B S P w Polsce, która sięga już trzystu pięćdziesięciu tysięcy prywatnych osób, tak? Wszyscy, którzy założyli na stronie U L C konto pilota drona bądź też operatora. Byłoby to dziwne, gdyby M O N nie próbował wykorzystać tego potencjału. Z jednej strony ma to jakąś rację bytu, ale patrząc na to, co dzieje się teraz w przepisach dronowych, jak utrudnia się skutecznie latanie dronami osobom, które chciałyby wejść w to życie, szczególnie tutaj mowa o dronach F P V, tak, bo one są teraz na Ukrainie najbardziej eksploatowane. Naj-, najskuteczniejsze są te drony w niszczeniu siły żywej oraz wszystkich, wszelkich wozów bojowych, czołgi, jakieś B W P, jakieś pojazdy wojskowe, obojętnie jakie. Taki dron jest w stanie zniszczyć taki pojazd. Odpowiednio oczywiście uzbrojone w jakiś pocisk przeciwpancerny. No i jesteśmy w stanie zgładzić atakującego wroga, bądź też zaatakować na jakąś odległość. Jak to by się miało właśnie do tych, do tych ludzi, którzy teraz są gnębieni dosłownie wszystkimi możliwymi wysokościami mandatów, które muszą płacić, jakimiś, nie wiem, restrykcjami w lataniu. Utrudnia się po prostu latanie takimi dronami. Chcesz polatać F P V, no to musisz uciekać sto pięćdziesiąt metrów od najbliższych zabudowań oraz z dala od ludzi. Nawet nad pojedynczymi osobami nie możesz przelatywać. Chyba że te osoby uczestniczą w, w całym tym zorganizowanym lataniu, tak? Że są na przykład opera-, obserwatorami albo coś, bo właśnie w drony F P V według prawa w kategorii otwartej wymagają obserwatora, który non-stop widzi drona na, na jakąś tam odległość, dopóki go może dostrzec. No i cóż, czy będzie dużo chętnych do takiego czegoś, co próbuje zorganizować szef M O N, Kosiniak-Kamysz? Nie wiem. Drugie pytanie, czy będą to jakieś płatne zajęcia, czy na przykład jakoś będą chcieli wynagrodzić tym osobom, które by się zgłosiły na ochotnika do takiego rodzaju, nie wiem jak to nazwać, Wojsk Obrony Terytorialnej, czy jakoś tak? Ciężko powiedzieć. Żeby jednak bliżej poznać zdanie społeczności użytkowników dronów, zdecydowałem się ich zwyczajnie zapytać. Jednym ze sposobów była ankieta na grupie na Facebooku Dron Polska, jak piszą w artykule na tej stronie, która liczy ponad trzydzieści jeden tysięcy członków. Na proste, ogólne pytanie, czy przystąpilibyście do takiego legionu dobrowolnie i nieodpłatnie, to znaczy na zasadach wolontariatu? Odpowiedziało zaledwie dwieście osiemdziesiąt osób. Post dotarł do dwóch tysięcy sześciuset osób, a wynik był następujący. dwadzieścia trzy procent na tak, siedemdziesiąt siedem procent nie dołączyłoby do takiego, takiej organizacji. No to właśnie pokazuje, jak piloci dronów mają, jakie mają nastawienie do tego typu rzeczy. No i się wcale nie ma co dziwić. Jak już wspomniałem o tych wszystkich mandatach, tych wszystkich utrudnieniach w lataniu tym dronem. Jest po prostu, tym bardziej człowiek, który poświęci jakiś czas na zrobienie uprawnień, powiedzmy, do tego N S T S-a, czy teraz, który wchodzi, znaczy który nadal jest aktualny, ale będzie tylko dostępny od nowego roku S T S-a, jedynkę i dwójkę, no to takie osoby zainwestowały w to w jakiś sposób, tak? Mają Mają wylatane jakieś te godziny tymi swoimi dronami. Chcą na tym jakoś zarobić, poświęcić swój czas, zarabiając na tym. I jeśli mieliby to poświęcić w celach obrony ojczyzny, no to warto byłoby to im jakoś yy, po prostu ich sfinansować, tak? Wynagrodzić im ten czas, który poświęcą na to. Szczególnie jeśli mają to być osoby, które szkolą żołnierzy, którzy później będą posługiwali się tego typu dronami. Jeśli, to jest dopiero taki projekt, nie ma jeszcze właściwie żadnych ustaleń w stosunku do tego. Natomiast jest to jakieś, jakaś możliwość rozwoju dalszego, jeśli oczywiście byłoby to podyktowane jakimiś e, przywilejami, tak, jakimiś, jakąś zapłatą. No, co my tutaj dalej jeszcze mamy? I na końcu zatem, czy Dron Legion jest potrzebny? Wszystko wskazuje na to, że tak, choć cała inicjatywa musi zostać najpierw dobrze przemyślana, bo potencjał cywilów, wiedza, doświadczenie i umiejętności praktyczne dziesiątek tysięcy pilotów nie został, żeby nie został zaprzepaszczony. Od tego w dużej mierze zależy również to, czy znajdą się chętni, by poświęcić swój czas na taką służbę. Właśnie o to chodzi. Hmm. Co ja o tym myślę, no to już powiedziałem. Czy ja osobiście by, byłbym chętny do wstąpienia do takiej służby? Myślę, że na odpowiednich warunkach, nie wiem, jako na przykład szkoleniowiec takich żołnierzy albo coś, dlaczego by nie? Cześć Marcin. Dlaczego by nie, tak? Zawsze jest to jakaś możliwość dalszego rozwoju w dziedzinie dronów. Na razie jest to właśnie inicjatywa stworzenia tego rodzaju wojsk, bądź też właśnie osób, które chcą pomóc żołnierzom w razie wypadku wojny. No ale cóż, zobaczymy, jak to będzie rozwijane. Tym bardziej teraz skończyły się te właśnie wybory. Jak będzie dalej toczona sytuacja na Ukrainie. Czy dojdzie tam do porozumienia między Federacją Rosyjską a Ukrainą? Ciężko powiedzieć. Ale takie wojska obrony wyposażone w drony byłyby fajnym pomysłem. No myślę, że na dziś to będzie wszystko. Jeśli jakieś pojawią się nowe informacje albo cokolwiek na ten temat związanego z dronami, bądź nie tylko, na pewno nagram jakiś materiał. Jak się komuś podoba, może zostawić lajka. Jak nie, to może następnym razem, tak? Nie, nie zależy mi akurat na tym. Dobra. No to do następnego.